Wieża widokowa, drewniane kładki i las to dobre miejsce na spacer w otoczeniu przyrody. Drwinia to miejscowość położona około 40 km od Krakowa, tuż za Puszczą Niepołomicką, która zawsze kusi swoimi urokami. Obok znajduje się łowisko Cicha Woda, które podobno jest jednym z lepszych w okolicy. Jest to miejsce również wycieczek rowerowych, niedaleko bowiem przebiega wiślana trasa rowerowa. Znajdziemy tu miejsce na ognisko, ścieżki pomiędzy zielenią, drewniane pomosty, siłownię oraz plac zabaw dla dzieci. Główną atrakcją parku wypoczynkowego w Drwini jest niewątpliwie wieża obserwacyjna, z której możemy podziwiać okoliczne krajobrazy. Sama wieża to niewysoka, betonowa, jednopiętrowa konstrukcja, która z wysokości lotu ptaka zapewni widok tylko na najbliższą okolicę. Co ciekawe, z wieży możemy również zobaczyć mecz piłkarski okolicznej drużyny na pobliskim stadionie. Warto szukać takich małych miejscowości, gdzie czas płynie własnym rytmem. Prędzej można spotkać bociana w gnieździe niż ludzi na ulicy. A do tego piękne krajobrazy, super ścieżki do spacerowania są dopełnieniem relaksu. Nasze głowy mogą wtedy odpocząć od gonitwy dnia codziennego.